Cześć. A więc zaczynam wyprawę. Jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Coraz, coraz cieplej się robi. Za mną stoi mój wierny towarzysz. No i co? I ruszamy.
Słuchajcie, no to jadę. Jestem w tym momencie gdzieś na wysokości Chwaszczyna. Minąłem Żukowo. I zatrzymałem się przy bardzo urokliwym jeziorze. Nie wiem, czy będzie coś widać. Mam nadzieję. O, coś widać. Natomiast dlaczego się zatrzymałem? Wypadł mi z torby jeden z mikrofonów. Nie wiem jak. Wszystko było zapięte, a mimo to wypadł. I przestał działać. Także jeżeli dalej tak pójdzie, będzie wesoło. Mikrofon w tym momencie nie działa, dlatego działamy na wbudowanym mikrofonie z kamery. Mam nadzieję, że będzie coś słychać. Może i lepiej. A nawet jeżeli nie, no to postaramy się wyciągnąć z tego tyle, ile się da. No i co? I ja lecę dalej. Słuchajcie, no to mamy to. Dojechaliśmy do Wejherowa. Trochę mnie to kosztowało. Było kilka momentów, gdzie no było może nie to, że ciężko, ale wymagało to trochę samozaparcia. Było kilka momentów, gdzie może nie było ciężko, ale wymagało trochę samozaparcia. Szczególnie odcinek pod Zblewem. Natomiast było dobrze. Gdyby nie ten incydent z mikrofonem, to naprawdę, naprawdę byłby bardzo udany dzień. No i tyle. Lecę szukać hotelu i jak coś znajdę, to dam wam znać. Widzimy się już pod hotelem, no i później pokażę wam, gdzie będę dzisiaj nocował. Dobra, mamy to. Nie wiem, na ile mnie słychać, ale dojechaliśmy do Wejherowa. Kawałek w tamtą stronę, mam nadzieję, że widać, jest mój hostel i tam dzisiaj spędzę noc. No także lecę się meldować i zaraz wam pokażę, jak wygląda pokój i opowiem, co dalej. Słuchajcie, także tak jak wspominałem, dojechałem do hostelu.
Tak wygląda moje miejsce, gdzie dzisiaj spędzę noc. Pokój jest jak na warunki ok. Wiadomo, mogło być jeszcze lepiej, ale na moje potrzeby jest jak najbardziej wystarczająco. Wyobraźcie sobie, że łazieneczka jest równie niewielka. Wiadomo, kaloryfer, prysznic, gdzieś tam z tyłu jest toaleta. Tyle co potrzeba. Ale wyobraźcie sobie, jest w tym wszystkim jeszcze jeden benefit. Oczywiście benefit mówię tutaj absolutnie z przekąsem. Dlatego, że wyobraźcie sobie, jesteśmy tuż przy torach. Więc będzie absolutnie genialnie. Już widzę, że pociąg przejeżdża tu co moment i co rusz. Więc nie dziwię się, jak mnie obudzi jeszcze ze dwa razy. Albo i trzy w ciągu nocy. Natomiast poza tym jest ok. Jeszcze żyję. Lecę się wykąpać i zaraz lecę na obiad. I się spotkamy już w restauracji. Tak jak mówiłem, jestem już po obiadku. Obiadek bardzo dobry. Była sałatka, była zupa ogórkowa. Do tego walnąłem sobie kawę. A restauracja naprawdę dobra i naprawdę godna polecenia, więc nie bez powodu podaję tu nazwę. Alcatraz, zniewolimy cię smakiem. Świetne, świetne miejsce. Powiem wam, Wejherowo to miasto steroryzowane pociągami, dlatego że co gdzieś idę, to słyszę jakiś pociąg. Tak, w tym momencie bije jakiś zegar, a ja wracam do pokoju, robię przepierkę, dosmaruję rower w kilku miejscach i zaraz lecę na miasto. Pieru, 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 pieru. Pieru, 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 pieru. Dobra, to jest poprane. Lecimy lekko przesmarować rower i zaraz lecimy w miasto.
Słuchajcie, no dobra. Rower nasmarowany, pranie zrobione, to lecimy na miasto. Także już wiemy, co tak biło. Mianowicie mieszkam bardzo blisko rynku i miejsce, w którym siedziałem przed powrotem do pokoju, to był sam początek tego rynku. A to, co biło, to ratusz miejski. Nie ukrywam, że bardzo ładny, przy czym dobrze by było, jakby zniknęły z niego banery. To jest... Tak. Także rynek bardzo urokliwy, chociaż widać, że kilka lat temu robiony. A my lecimy na Kalwarię Wejherowską. No i co? I trzeba się zawijać, bo jutro dalsza droga. No i co? I znowu będzie. Aj, bo mówiłeś, że pójdziesz na Kalwarię, a nie poszedłeś. No nie poszedłem. Ale prawda jest taka, że zrobiło się ciemno i iście na Kalwarię w takiej sytuacji nie miała sensu. Szczególnie, że do Kalwarii było jeszcze 15 minut, a jeżeli nawet bym tam doszedł, no to potrzebna byłaby dobra lampa, bo podobno to jest w lesie, a ja mam tylko trochę dobrą, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu. Wróciłem do pokoju, tak jak widzicie. No i teraz co? Będę się powoli ogarniał. Trzeba przejrzeć jeszcze mapę na jutro, bo jutro ponad 80 km do Łeby przez Karwie, więc kawałek będzie jazdy. No i trzeba będzie się ogarniać już powoli do spania. No bo pewnie coś koło 7, 8 najpóźniej muszę jutro wyjechać. To jeszcze pewnie się zobaczymy, ale to już w innej aranżacji, że tak powiem. No, jest godzina 23. Skończyłem montować film. Jeszcze zaraz dorzucę tylko ten fragment z teraz i lecę spać. Także dobranoc i widzimy się jutro.